Najpopularniejszy przepis na łososia. Połóż filet z łososia na stojaku. Zalej łososia gorącą wodą. Za pomocą widelca ostrożnie usuń skórkę. Pokrój łososia na równe kawałki. Wlej olej roślinny na patelnię i połóż łososia. Smaż przez dziesięć minut. Dopraw solą. Czarny pieprz. Smaż kawałki łososia z każdej strony. Rozpuść masło na patelni. Obierz kilka ząbków czosnku. Zetrzyj czosnek na drobnej tarce. Delikatnie wymieszaj. Wyciśnij sok z połowy limonki. Dopraw solą. Czarny pieprz. Dodaj drobno posiekaną pietruszkę. Umieść plastry łososia na patelni z sosem. Polej sosem plastry łososia. Duś przez pięć minut. Wlej oliwę z oliwek do rondla. Dodaj drobno posiekaną cebulę, czosnek starty na drobnej tarce. Wymieszaj i lekko podsmaż. Wlej bulion warzywny. Mleko. Dodaj tymianek. Ciągle mieszając dodaj mąkę kukurydzianą. Dopraw solą. Czarny pieprz. Dodaj dużą kostkę masła. Zetrzyj parmezan na drobnej tarce. Dodaj parmezan do rondla. Dokładnie wymieszaj. Delikatny, soczysty, aromatyczny i niesamowicie smaczny łosoś. Wypróbuj przepis już dziś i ciesz się obiadem jak w restauracji.